Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Kroniki Bohatera. Moi drodzy, jesteśmy w Ithan i dzisiaj wykonamy sobie kolejne zlecenie związane z Andarum. Wiem, że już będziecie zaraz żygać tym Andarum, ale teraz lecimy do krypty, do martwych mnichów. Moi drodzy, zbrojkę już sobie nową założyłem, już sobie ją trochę ulepszyłem, ale niestety dopiero o połowę poszła w górę, więc no niestety nie będzie ideolo. Przenosimy się na skały mroźnych śpiewów. Skalne cmentarzysko, kurde, co to było skalne cmentarzysko? To pewnie będzie coś z tymi. A właśnie, bo my mamy teleport do RM-u, co nie? Tylko teraz RM jest pusty, ale w razie W trzeba mieć to na uwadze, że mamy teleport do RM-u. Na tej postaci? Tak, na tej postaci. I to nie są ci mnisi, którzy nas interesują. Na nich sobie pójdziemy potem. Ale w tym momencie lecimy nagrywać tutaj z tego zakonu równowagi. Więc działamy, moi drodzy, działamy. No troszkę nas wywaliło. W krypcie będą nieumarli mnisi i w sumie wiele tego nie będzie. Myślę, że damy sobie z nimi radę, szczególnie, że już mamy zarówno mieczyk, jak i zbrojkę wymienioną, więc myślę, że na luzie. Moi drodzy, zmieniłem trochę szatę graficzną w ogóle kanału. Trochę. <laughs> Rozjaśniło się na pewno. A więc chętnie dowiem się, jak wam się podoba. Jakoś mnie spontanicznie wczoraj w nocy wzięło, że po co iść spać, skoro można sobie grafiki robić. A lubię tak czasem sobie bez powodu jakieś grafiki porobić. No i właśnie jakoś tak stwierdziłem, a to zrobię sobie na kanał nowe jakieś tam szaty graficzne. I ja jestem szczerze dość zadowolony z tego i ciekawi mnie wasza opinia. Zmieniliśmy się z fioletu na złoto, jeśli ktoś w ogóle tutaj wchodził typowo na kanał. Widać to też po miniaturce, w sensie tak, w sumie na miniaturkach filmików to będzie widać delikatnie. Będzie to widać będzie to widać no poza kanałem jeszcze na moim powiedzmy logo, czyli tej profilówce YouTube'owej. No dobrze, tak czy siak, lecimy do krypty. Ten gościu ma 70 któryś level, więc raczej do krypty się pchać nie będzie za wcześnie. To dobrze. No i myślę, że nie, no dzisiaj nie dobijemy levela. Znaczy dzisiaj, teraz nie dobijemy levela. Myślę, że w najbliższym czasie damy radę. No i jesteśmy. I kurczę, myślałem, że mieli takie 90 levele, ale dobra. Dobrze wiedzieć, nic nam kompletnie nie robią z tą zbrojką, więc Ja pierniczę. Czajcie? Nic nam nie robią kompletnie, co oznacza, że w tym momencie, gdybym tych bandytów koło tuni robił, to by mi mogli naskoczyć. Więc najsik. Tutaj ktoś poluje sobie na coś, nie pamiętam, co tu się pojawiało. Ale pamiętam, że często, często tutaj bywałem, jak expiłem główną postać. Więc tutaj ewidentnie było dobre expowisko. Ktoś tu do nas sobie wędruje. 86 poziom, kurde, mam nadzieję, że on nie jest typowo tutaj w celu expienia czy questcenia. Bo ja bym sobie chętnie to zrobił tę misję, a nie. Ale nie, widzę, że omija wszystkich mnichów, więc bardzo dobrze. Zostaw ich mije. Ja sobie z nimi dam radę. Dobra, tutaj powinny być większe grupki, chociaż już doceniam, że są grupki po 3 i 4. Nie pamiętam, czy takowe były tutaj wcześniej. On ewidentnie szuka wejścia tam do tamtej części krypty. Tak mi to wygląda, patrząc, że co chwila gdzieś tu zawraca. A może on czegoś innego szuka? Herosa? Który on ma level? 86, no to niciula na Herosa nie ma co. Ale dobra, mniejsza. Nie nasza sprawa. 9:42, czyli nie pisali tu, kiedy ja tu byłem. Bo się dziwię, że tak świeżutko jakiś tekst tu jest, a nie jest jaśniejszy. Ale dobra, przerażających mamy już z głowy. Teraz lecimy sobie... Czy my tu gdzieś w ogóle jakoś sobie logicznie przejdziemy? Nie przejdziemy, czyli musimy naokoło iść tutaj. I teraz tak, w jednym z tych przejść nie przejdziemy, ale mniejsza, bo myślę, że do tego czasu już zdążymy zrobić całego questa, ze względu na to, że bardzo mało nam ich zostało do ubicia. No ale myślę, że oczyścimy sobie całą mapkę w miarę. I jakoś to będzie. Tutaj, kurde, jaką ja mam tę miksturkę? 5000. Ja pierdziu, to ja tak zużywam, a to 33% będzie. Serio? Już piątki tu noszę? Nice. Znaczy, ojoj. Dobra. A, myślałem, że w tym korytarzu już ich porobię, a tu jednak widzę, że jeszcze troszeczkę nas tego czeka, ale mniejsza. Ideolo, bo obejdziemy sobie większą część tutaj rzeczywiście. A, no, sobota. Ja w ogóle dzisiaj 7:30 się obudziłem i potem przez chyba półtorej godziny albo nawet 2 godziny leżałem bez celu. Tak mi dziwnie, bo niewykorzystany w ogóle czas, a ja lubię kreatywnie wykorzystywać czas.
Więc musiałem w końcu się ruszyć i zacząć nagrywać, tym bardziej, że nikt mi nie będzie przeszkadzał, póki lokatorzy śpią, więc przynajmniej tyle. A te lenie śpią. Jest 10:03. <clears throat> Lokatorka mówiła, że o 10:00 będzie śniadanko robić i możemy sobie coś zrobić. I ona śpi. <laughs> Więc no cóż. Dobra, brakuje nam dwóch duchowych rozpruwaczy, moi drodzy. Tu jeszcze nie ma sensu marnować tego, więc marnujemy to. A, chyba tym bardziej zmarnowałem, ale mniejsza. <clears throat> Kurde, no skończyli nam się nieumarli mnisi. Czy gdzieś jeszcze tu była mapka z nimi? Bo to nas prowadzi do tabliczki, wiadomo, najbliższej, która mówi, że tak, tutaj się odrodzą. Lećmy więc tutaj i sprawdźmy, gdzie jeszcze jest szansa ich spotkać. Tylko kurde, no. W Eremie raczej nie. Chociaż czekajcie, tepnijmy się do Eremu i zobaczymy. Najwyżej troszkę wydłużę ten odcineczek. To jest tu. Są! Nice! <laughs> Ja byłem obok i mogłem sobie od razu skoczyć tutaj. A ja specjalnie leciałem do świątyni. No ale dobra, mamy ich porobionych, jeszcze tutaj się pokręcimy chwilę. O, czwóreczka, nice. Uwielbiam takie grupki. To jest zawsze spoko opcja. Tutaj jest wejście głębiej, tutaj jest przejście jakieś. Najsik, dobry tep. I tutaj myślę, że będzie w ogóle dobre expowisko, żeby się tutaj na dłużej zatrzymać. O, duchowy pożeracz. Duchowy pożeracz, to jest elitka 87, damy mu radę. To jest zwykła elitka. Ale dziwne, że nie atakuje automatycznie. W ogóle to ja sobie nawet nie przyciszyłem tego. Nie, przyciszyłem sobie gierkę. Okej, miałem wrażenie, że jakoś tak że jakoś za wyraziście to słyszę. Ej, mocny jak na elitkę. W sensie, no, mi dużo nie zadaje, ale długo się go bije jak na elitkę zwykłą. Wesoło. Ale dobra, widzę, że tutaj ktoś rzeczywiście się kręcił, bo mi się odradzają teraz potworki, ale to nie jest źle. Bo to oznacza, że już chwilę kogoś nie ma. Więc nice. Dobra, tego sobie użyjemy. Mógłbym już tą ostatnią laskę wykorzystać, więc chyba trzeba będzie się tutaj trochę poranić. Tu jest w ogóle portal. Portal... Coś kojarzę, kurde. Tu się przechodziło do takiej mapki chyba zamkniętej. Sprawdźmy to. Zbliżam się i... A, tutaj byli mnisi. I pewnie jestem w piwnicy mnichów. Tak, piwnica opętanych mnichów. Okej. To kojarzę to miejsce. I w ogóle co jest? Są zwykli mnisi. Ja myślałem, że tam byli inni mnisi, tacy niezwykli. <laughs> Z walki, uff. Już myślałem, że znowu zwaliłem i mam nie to błogo, co trzeba. Dajcie jakiś zwój do Andarum. Pany, nie bądźcie tacy. Nic? No dobra, to ciumkajcie, to ja wracam. Obrażam się. Piwnica opętanych mnichów nie jest w Andarum, to jest w ogóle o wiele dalej to miejsce. Więc to jest bardzo ciekawe w ogóle, że tak połączyli te miejsca. Ale spoko, no nie będę narzekał. Tutaj podejdźmy sobie jeszcze do rozpruwacza, akurat grupka trzech. I myślę, że potem możemy lecieć śmiało oddawać questa. Nie wiem, chyba około 10 minut jest dopiero odcinek, więc najwyżej będzie krótszy. I najwyżej następny dam wam trochę dłuższy. Bo na pewno mamy do zrobienia właśnie, tak jak wam zapowiadałem, wyzwanie śmiałków. O, ideolo. Na styk mogliśmy to wykorzystać. Dobra. Wyzwanie śmiałków mamy do zrobienia. Kurde, a może ja je zrobię na 83 levelu? Tak, podekspię sobie do 83. Zmienię sobie całkiem EQ i weźmiemy najtrudniejsze wyzwanie śmiałków. Co wy na to? Też tak myślę, że to bardzo dobry pomysł. Więc moi drodzy, poekspimy sobie troszkę, co? Myślę, że dużo czasu nam to nie zajmie, patrząc na to, że mamy tak 803 koła do levela i jesteśmy w dobrym miejscu do tego expienia. Mamy trochę grupek, po 3, po 4 i nawet po 20k nam leci expa, więc myślę, że dobijmy sobie ten poziom. Nawet nie musimy w całości, myślę, że wystarczy, że jeszcze 500k sobie wyekspimy i dobijemy level już tak naprawdę zakonem równowagi, oddając questa po prostu, co nie? Więc to będzie też spoko opcja. A przy okazji my się tu trochę troszkę się podbijemy, podbudujemy. Grupka 4 ma nice i to daje mi 30 koła, więc naprawdę fajnie. Tu się naprawdę szybko expi, to jest serio, moi drodzy, jakbyście się zastanawiali nad ekspowiskiem na około 80 level, polecam. Magda Gessler. O, i nawet wypada czasem jakiś itemek, więc nice. Tu są zwykli, to mnie mogą cmoknąć. Znaczy nie, tu nie są ci zwykli, tu są ci mocniejsi, ale nie. To wciąż nie to, idziemy tutaj. Może po tych schodach jeszcze gdzieś się załapiemy. Jak będą ci, no będą ci, no dobra, no to tych sobie jeszcze pobijemy trochę. Z nich też jakieś demaski wypadają, więc przynajmniej zawsze coś. Tylko tutaj pewnie jest, tak, skały mroźnych śpiewów już, więc będziemy musieli jeszcze cofnąć się do tych mnichów, gdzie przed chwilą tam wyszedłem, bo nie chcę jeszcze wychodzić z tej mapki, bo na pewno w skałach mroźnych śpiewów nie znajdę potworków takich rozwojowych dla mnie, bo tam będą strażnicy Andarum i coś tam jeszcze.
I te tygrysy i tak dalej. Dobra. Więc lećmy jeszcze tutaj w głąb. Jeszcze takie 300k śmiało myślę, że możemy nabić. Nie wiem, ile dostaniemy tutaj od zakonu równowagi, ale obstawiam, że do 300, może 400k. Wydaje mi się, że w sumie chyba ostatnio dostałem rzeczywiście 400k. Przekonamy się. Ale tak chcę do takiej bezpiecznej linii wejść, żeby nie musieć się martwić o to, czy dobiję ten level sprawnie, czy jeszcze gdzieś będę musiał lecieć. Najwyżej gdzieś tam, powiedzmy, poza odcinkiem wtedy pójdę, jeśli się nie uda, pójdę poza odcinkiem i nadrobię te parę K, które by mi miały zostać. Nie no, chociaż do tych 400, żebym zbił. No ale tych to też nie ma co. O! Przynajmniej itemki wpadają. Ale patrzcie, za dwóch czy tam trzech wpadło mi 7 koła. Więc no słabo, słabo. A tepnę się znowu tym teleportem na RM. Bo to mnie gdzieś tam w głąb wrzuca i może coś się nic się nie pojawi? Nic. Bo tutaj... Czy my tutaj wchodziliśmy w ogóle w górę? Wchodziliśmy pewnie. Chociaż? Wchodziliśmy. Tak, więc zejdźmy sobie w ogóle głębiej. I sprawdźmy, czy jest jeszcze szansa coś tutaj upolować. Please, żeby się udało. Bo to byłoby spoko. No tutaj jest jakiś jeden rozpruwacz. Ach. I tutaj jest portal. Tam są zwykli mnisi z Andarum, więc chyba mi się średnio opłaca zwykłych męczyć. Ej. Nie ma łatwo. No ale dobra, no. Zwykłych też pomęczmy. Będzie wesoło. W ogóle dodano w końcu to, na co czekałem, czyli możliwość obsługi rozmowy z NPC poprzez klawisze. Czyli klikacie teraz numer odpowiedzi, którą chcecie dać w rozmowie. Czyli jeśli chcecie pierwszą opcję dialogową, to dajecie sobie jedynkę i tak dalej, i tak dalej. Więc najsik według mnie, spoko zmiana. Dobra zmiana. <clears throat> Zmiana na lepsze. Dobra. Tutaj pobijmy. No chociaż mi dajcie ten zwój za wytrwałość, że tutaj was bije. Ale dobra, dobiliśmy do 400k. To oznacza, że tutaj doczyszczamy tych i wracamy do Ithan momentalnie. Trzeba porobić tutaj wszystko. Dobra. Trzeba oddać tego questika. No, ale przynajmniej się wydłużyło to parę minut. I please, zmieniamy od razu na questy. Please level up. Level up, please. Na pewno questy, na pewno questy. Dobra, doleczmy się do fulla. I w następnym odcineczku, moi drodzy, już z prawie całym nowym uzbrojeniem, bo tylko buty będę miał wtedy do expienia, będziemy lecieć na wyzwanie śmiałków do Magusa z Karkahan. Więc nice, naprawdę spoko. A już się doczekać nie mogę, bo zawsze lubiłem te wyzwania, a z nich zawsze fajne itemki wypadały. Znaczy zawsze, zazwyczaj.
O. Jest. Ponad 500k z tym expem dodatkowym, więc najsik, moi drodzy. Ja w kółko mówię najsik, ja wiem, jestem tego świadom. Od razu sobie odpalę to na walkę. A, dobra. Tak, rzeczywiście, jakaś ten coś. No dobra, tak czy siak, jeśli wam się podobało, zostawcie lajka i komentarz. Zachęcam mocno do zasubskrybowania mojego kanału, bo będzie więcej ciekawszych jeszcze rzeczy. I pamiętajcie, żeby dać mi znać w komentarzach, jak wam się podoba nowa szata graficzna. Wcześniejsza była fioletowa typowo, a teraz mamy troszkę jaśniej. I co? Do następnego odcinka jeszcze dzisiaj o godzinie 18. Cześć!